Ostatni odcinek to tańczenie, tam Krzysztof Ibisz nawet tańczył. Jak to wspominacie?
Z jednej strony był to wzruszający odcinek, dużo emocji, to też był powrót do dzieciństwa, takie sentymentalne bajki, więc emocjonalny.
Tak.
A z drugiej faktycznie tańczący Krzysztof Ibisz, który potem cały czas mi się przewijał w social mediach z tym ogonem lisim, to komiczne i fajnie było się też tak, fajnie było się tak pośmiać oczywiście w pozytywnym sensie, że każdy się bawił tym odcinkiem.
Zabawne.
To było na maksa taki powrót do dzieciństwa, do tej zabawy.
Czego was uczą takie odcinki? Odcinek Disney, teraz mieliśmy też odcinek Disco, za chwilę będziemy mieć też ciekawy odcinek. Czego was uczy to właśnie ta tematyczność tych odcinków?
Żeby się tym bawić trochę, żeby wchodzić w rolę jakiejś, żeby właśnie wspominać te czasy disco, żeby wspominać bajki z dzieciństwa, żeby wspominać i wcielać się w role różne, żeby nie zapominać, że to jest zabawa, że ten program mimo wszystko, że tutaj wiadomo, konkurujemy z parami, ktoś odpada, ktoś przechodzi.
Uczyć...
Dalej jest to zabawa.
Tak, ale żeby wszystko tak traktować z uśmiechem i uczyć się trochę. Też mamy różne, no teraz epokę, wiek, będziemy mieli inny, gdzie te style też inaczej się ludzie zachowywali, ubierali.
Tak.
Tak samo mieliśmy odcinek latino, gdzie był bardziej hiszpańskie klimaty. Tak.
Tak, teraz nawet jak mamy odcinek taki tematyczny lata tam 20 retro i mamy fajną piosenkę do jednego z występów, no to Marysia, słysząc to pierwszy raz, mówi: nie, no to jest takie cringe'owe, Jacek, musimy to zmienić, no przecież to jest moi słuchacze w ogóle i widzowie i obserwatorzy tego w ogóle nie zrozumieją. Ale no jakby trochę się osłuchała, trochę jakby wczuła się w tą rolę i koniec końców wyszło tak, że to jest bardzo fajne, zabawne i też inne.
Mhm, tak.
Więc to jest fantastyczne, że właśnie przez te epoki, przez tę tematykę możemy szukać innego rodzaju wyrazu artystycznego.
Czy często zdarza się, że właśnie patrzysz na swoich fanów, jak oni coś odbiorą, zastanawiasz się robiąc coś właśnie pod kątem tej rzeszy osób, które ciebie śledzi?
Trochę tak, zwłaszcza jak muszę wzbudzić inne emocje, to tutaj się zastanawiam, jaki będzie odbiór, bo też wiem, jak to było na przestrzeni poprzednich edycji z innymi uczestnikami. Nie chciałabym, żeby ktoś się czegoś doszukiwał, ale też na ile mogę się otworzyć i pokazać jakieś emocje, żeby ktoś potem nie powiedział, że no jako kobieta też tak myślę, że mam i osoba, która bardziej się skrywała emocjonalnie w internecie, żeby ktoś nie przerysował tych wszystkich emocji, żeby to potem nie było wyśmiewane, nie przewlekało się gdzieś w internecie, że tak, że źle wyglądam, czy że jakieś emocje są niefajne, zwłaszcza
Źle odbierane, żeby nie było.
Zwłaszcza, że jestem też młodą osobą i jednak tutaj ludzie są często otwarci na krytykę w moją stronę.
Tutaj mi przychodzi na myśl ten romansujący, erotyczny taniec pomiędzy Agnieszką Kaczorowską i Filipem Gurłaczem. Czy wy uważacie na to, żeby właśnie nie przesadzić, żeby to nie było zbyt takie sensualne?
Wiesz co, no, zawsze gdzieś tam trzeba patrzeć na to z boku i trzecim okiem sprawdzać, czy tam nie jest czegoś za dużo albo za mało. Zazwyczaj w tańcu towarzyskim jakby trzeba przerysowywać to, tak? Szczególnie dla widza, bo czasami widz nie rozumie. Te małe gesty są ważne, ale w tańcu czasami ich nie widać, więc tak jak Agnieszka z Filipem jakby pokazali to w przesadny sposób, uważam, w sensie taki przesadny, ale bardziej chodzi o dla widza, żeby on zrozumiał, o co chodzi, tak? Niektórzy to odebrali super i byli zachwyceni, a niektórzy mówili, że to jest za dużo, ale ja uważam, że to jest taniec towarzyski, to jest jakby sztuka, to jest wejście właśnie w rolę. Dostaliśmy taką tematykę w takim klimacie i po prostu musieliśmy to ograć, tak? Tak jak my mieliśmy też swoje tango, w którym też musieliśmy być mocno emocjonalni, a później mieliśmy bajkę, w którym byliśmy jak w bajce i to jest fajne w tym programie, że tu się zmienia, tak?
Tak. Delikatniejsi. Wszystko widać też. Musimy dawać siebie w każdym aspekcie 200%. Tak samo makijaż wygląda totalnie inaczej na żywo. Jeśli by się nas spotkało, to one są takie
Tak. Delikatniejsze na co dzień, a w tym programie w tańcu
mocniejsze na parkiecie. Fryzury też muszą być bardziej zarysowane, non-stop jesteśmy lakierowani, ale nie widać tego w telewizji, bo to gdzieś te procenty tego wszystkiego umykają i to wygląda bardzo łagodnie, ale musi być mocno zrobione. Te ruchy muszą być właśnie takie, jak Jacek powiedział, tak, przerysowane, takie wyostrzone, żeby fajnie to wyglądało w obrazku na telewizorze.
przesadzone, przerysowane.
Ty uważasz na fanów? Czy ty zastanawiasz się, układając ten układ choreograficzny, co ci powie twoja partnerka po takim tańcu?
Wiesz co, o tyle mam dobrze, że moja partnerka, moja żona jest też w tym programie i uczestniczyła wiele razy. I też tańczyliśmy razem, jest tańca towarzyskiego i wie, że te ruchy tam trzeba przerysowywać, więc ja układając choreografię, wiadomo, że patrzę też w jakimś tam stopniu na to, ale słysząc moją żonę, zazwyczaj powtarza więcej, więcej zrób, więcej, mocniej, bo tam nie widać, ta Marysia musi być jeszcze tam bardziej kobieca, więc z jednej strony uważamy, ale z drugiej strony też chcemy wejść w rolę, tak jak ja też nie chcę zmieniać Marysi, ona jest taka, jaka jest, jest osobą skromną, delikatną, więc też nie chcę tego zarysować i zamazać. Chcę dalej, żeby była sobą, ale w innej roli, tak? Co nie jest czasami łatwe, bo tak jak mówimy, ten taniec towarzyski to show, ta telewizja czasami oczekuje od nas przerysowania.
A najtrudniejsze, że nie jesteśmy aktorami na co dzień i nie specjalizujemy się w tym. Więc mamy jednak trudność, żeby tym bardziej wzbudzić tak te emocje na 200%, żeby każdy to zauważył na twarzy i w ciele.
W takim razie, co szykujecie na najbliższą niedzielę?
Dwa nowe tańce.
Tak, znaczy jeden powtarzany mamy.
Jeden powtarzalny, ale w innym klimacie.
Możemy już zdradzić, widziałam, chyba już pokazywali, że będzie to czacza, którą powtarzamy.
Tak.
Drugi i oba będą w totalnie różnych klimatach, także damy na pewno widzom mnóstwo emocji i takie właśnie bardziej zabawne i tak.
Tak jest. I bardziej sensualne.
Zapytam was, czemu, bo już jesteśmy coraz bliżej tego finału, czemu wy akurat mielibyście nie wygrać Tańca z Gwiazdami?
A kto powiedział, że mamy nie wygrać? Ja myślę, że my wygramy.
Nie, no zobaczymy, jak będzie.
Wiadomo, to jest program, ten program, tyle z mojego doświadczenia wiem, że ten program pokazuje, że nic tutaj nie jest pewne, wszystkiego się można spodziewać. Pary, które są faworytami, odpadają, pary, które na początku w ogóle są skreślone z listy faworytów, wygrywają ten program, więc ten program jest właśnie przez to tak fascynujący i interesuje widzów i ludzi naokoło, dlatego że jest tak zmienny. Tutaj wszystko się dzieje, jeden jest na górze, później jest na dole. Dzisiaj też rozmawialiśmy nawet z drugą parą, z Adą i z Albertem, i mówiłem, że czasami jest tak, że gwiazda czuje dany taniec, a drugiego kompletnie nie czuje. I to widać, to czuć, każdy to widzi, później widz, że no niestety ten taniec to nie leży, tak? Ale w tańcu poprzednim była totalnie w swojej ekspresji, czuła ten taniec i była na górze tabeli. Później się okazuje, że gdzieś jest na dole tabeli. No i akurat takie jedno potknięcie może spowodować to, że znikamy z tego programu.
Ale też są pary, które mają same czterdziestki, prawda? I też jak się mówi o Adzie, no to mówi się, że ona zrobiła największy progres. Czy też to widzicie i czy czujecie to zagrożenie w takim razie od niej?
Widzimy ten progres. Widzimy, jak też trenuje, bardzo dużo czasu spędza, bardzo dużo uwagi poświęca i ją to też czasu kosztuje, zwłaszcza że teraz jest przeziębiona, chora, więc widzieliśmy, z czym się zmaga, a mimo wszystko przychodzi na treningi z uśmiechem, rozmawia i widać to, jak wracaliśmy nawet do naszych poprzednich wszystkich tańców, ile każdy z nas zrobił postępu, że każdy jakby miał zatańczyć tą samą choreografię ponownie, to tak, że uczymy się na przestrzeni tego czasu.
To by zatańczył już inaczej.
Jesteśmy tutaj ponad 2 miesiące, już zaraz prawie 3 na sali i po Adzie też to widać, zwłaszcza że nie miała takiej dużej styczności z tańcem.
Tak.
Jak sobie wyobrażacie swój finał? To dojście do finału. Jaki on by był?
Ciężko powiedzieć.
Jeszcze dużo pracy przed nami tak naprawdę.
Jeszcze dużo pracy, dużo. Jeszcze nie wiemy, co będzie w kolejnych odcinkach, jakimi tańcami będziemy się zmagać.
Co nas zaskoczy też.
Tak jest, tak, bo ten program też ma swoje jakieś zasady, ale jak widzowie też mogą zauważyć, to się cały czas zmienia. Tu dogrywki, tu jakieś maratony, tutaj są jakby dodatkowe aktywności, tu jakieś grupowe tańce, no i
My też się dowiadujemy z czasem tak naprawdę.
tak.
W tygodniu dowiadujemy się, teraz w niedzielę tańczycie w turnieju.
To czego się najbardziej boicie w takim razie, jeśli chodzi o to dojście do finału?
Słyszeliśmy, że będą solówki dla uczestników i myślę, że to teraz mi tak chodzi po głowie, że jeśli faktycznie uda nam się przejść przez ten odcinek, to może nas czekać, w sensie mnie będzie czekała solówka. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało.
Tak.
Tak, także bardziej ze względu na pracę i taniec.
Zobaczymy. Już nam mówili, że będą i tańce ludowe, z którymi ja też nie miałem styczności, więc to jest też nawet dla mnie takie, no jakby wiem, jak się tańczy tańce towarzyskie, ale z tańcem ludowym nigdy nie miałem styczności, a już na samym początku, przed pierwszym odcinkiem dowiedzieliśmy się, że coś takiego będzie, więc też jestem ciekawy odbioru ludzi, odbioru jury, jak ja z Marysią sobie poradzimy.
Tak, jak się odnajdziemy.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.